Strony Oliwka jeden, dwa, trzy. I patrzcie, co my tu mamy. Mamy Ticka! Mamy Ticka! Odblokowywałam go, odblokowywałam i nareszcie mam Ticka. I nasz kolejny cel to oczywiście nasz kochany dam dam, ośmiobitowiec. Ale przed ośmiobitowcem czeka na nas ta tutaj skrzyneczka. Także warto by było dobić do niej. Ale przed tym może sobie zagramy taki meczyk i następnie otworzymy sobie tego Ticka, co tutaj mamy. Także na pewno nam poleci dzisiaj jakiś nowy zadymiarz. Na pewno, na stówę nam poleci jakiś nowy zadymiarz. Także gram, o, tutaj akurat sobie wybrałam solo. Okej, okej, dobra, dobra, jest nawet dobrze. Nawet jak przegram, to i tak będę miała nowego zadymiarza, także... Ale miejmy nadzieję, że nie przegram. Halo, jestem na celowniku. Aha, ta szelka już sobie dawno poszła, nie? Ja tak myślałam, że ona tutaj sobie stoi w krzakach i ją dobije, nie? Taka dzielna Oliwia dobija tą szelkę, nie? Taką tą wredną szelkę. No pewnie ta szelka mnie zabije. Już mnie zabije. No nie! No dobra, niestety porażka. Zero pucharków, podobnie minus jeden na stówę. No wiedziałam, minus jeden. Dobrze, no ale no niestety nie udało nam się. Ale no, mamy tutaj Ticka. No i wypadałoby sobie go otworzyć. Patrzcie, jaki on jest słodki. Dobra, bierzemy sobie Ticka. I patrzcie. Tik, juhu, ale się cieszę, jeju. Taki chyba pierwszy odcinek na sto, nie? I teraz jak już właśnie mam tego Ticka, to chciałam wam powiedzieć, żebyście obserwowali mój kanał z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnych nowych filmików na moim kanale. I oczywiście zostawiajcie łapki w górę. Dzisiaj jest dziesięć łapek w górę. Jeśli pobijecie to, nagrywam kolejny odcinek, kolejny, kolejny i kolejny. Także tutaj, jeśli już mamy nowego naszego zadymiarza, mamy ich osiemnaście na trzydzieści cztery, to wbijmy go, ale sobie fajnie gada Tik, podgłośnie troszkę i wyjdę z niego. Słuchajcie, jak fajnie sobie gada. No, fajnie sobie gada Tik, także lecimy z nim, tak? Le- lecimy z tym koksem. Spróbujmy. O, o, dokładnie mam trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć pucharów. Także plup, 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 ale sobie fajnie poleciałam na ekranie. <laughs> Malowałam. X D.
Dobra, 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 Oliwia, nie rysuj na ekranie. Ale sobie mówię, dobra, dobra, Oliwia, uspokój się, nie rysuj na ekranie. Nie po to masz ten odcinek. <laughs> Dzisiaj ogólnie y, postanowiłam, że będę dużo gadała na odcinku. Będzie weselej chyba, moim zdaniem. <gasps> O Jezus Maria, ona mnie tu jeszcze porobi, zobaczycie. Ona myśli, że ja tu taka słaba, tak? A no i nie jestem słaba. Plus dwa. Jej. Plus dwa. I ogólnie jeśli wbijecie właśnie dziesięć łapek w górę, a jeśli wbijecie na tym odcinku, <coughs> przepraszam, trzydzieści łapek, pięćdziesiąt łapek w górę, to pokazuję od razu swój pokój i dom, cały dom też. I możecie obstawiać w komentarzach, jaki ja mam dom. Czy y, taki, ym, czy taki jednorodzinny, czy bliźniaki, czyli bliźniaki, czyli że dwa domki jednorodzinne blisko siebie, czy duży bardzo dom, taki, że wiecie,